Znasz to uczucie, kiedy budzisz się w nocy i czujesz, że ktoś na ciebie patrzy? W małym miasteczku pod Warszawą zaczęły ginąć dzieci, które zostawiały włączone lampki nocne. Według legendy w świetle żarówki pojawia się cień, który nie należy do ciebie. Jest zbyt wysoki, zbyt chudy i powoli się porusza, chociaż ty stoisz w miejscu. Ludzie nazywają go pożeraczem blasku. Karmi się światłem i ostatnim oddechem przerażonego dziecka. Rodzice myśleli, że to porwania, dopóki kamery nie zarejestrowały tego. W pokoju chłopca przez trzy sekundy pojawiła się drżąca postać zrobiona z samego cienia, a potem na nagraniu zgasło światło. Gdy je zapalili, łóżko było puste. Mówią, że jeśli zasypiasz przy lampce nocnej, on może cię zobaczyć. A gdy poczujesz zapach spalonej żarówki, to znak, że już stoi nad tobą i otwiera usta. Więc czy odważysz się dziś zasnąć w ciemnościach? Bo jeśli zostawisz lampkę, pożeracz blasku może przyjść właśnie po ciebie.